Witam serdecznie, obozowe gadki. Na pierwszy ogień idzie Maciej Krzyształowicz, nowy człowiek w sztabie pierwszej drużyny, można tak powiedzieć. Maćku, witam Cię serdecznie.
Witam, cześć.
Jesteś trenerem bramkarzy w pierwszej drużynie Stali Rzeszów, ale zanim o tej codzienności, czyli tej ciężkiej pracy, którą się wykonuje na boisku, stricte o Tobie sobie może porozmawiajmy. Tutaj Kamil zza kamery zadał bardzo fajne pytanie jeszcze przed nagraniem. Ja je powtórzę. Jak to się stało, że zostałeś bramkarzem? Przecież nie jesteś gruby.
<laughs> Powiem tak, bramkarzem może za duże słowo, ale byłem na tej pozycji zawodnikiem.
<laughs>
Próbowałem nim zostać. Szybko skończyłem, przekreśliły moje plany, marzenia, kontuzje. No może też nie tylko, ale na tym pozostańmy.
A wybór pozycji?
Chyba z pokolenia na pokolenie przeszło naturalnie, może podświadomie, naturalnie. Niedaleko pada jabłko od jabłoni, tak się mówi, nie?
Tak.
No i tak to zostało przekazane i w tym kierunku byłem rozwijany, bo przez dłuższą część mojego dojrzewania to tato mnie gdzieś tam prowadził i dopiero w pewnym momencie nasze drogi zaczęły się rozjeżdżać, no ale krew popłynęła w tym samym kierunku, no.
To dopowiedzmy, że twój tato Andrzej Krzyształowicz to był ekstraklasowy bramkarz.
Tak. Tak.
To opowiedz naszym kibicom tak, żeby wiedzieli, żeby nie musieli googlować, o tak powiem.
90. No tak, tacie udało się dojść na najwyższy poziom w naszym kraju. Rozegrał 98 spotkań na najwyższym szczeblu w klubach takich jak Polonia Warszawa, Stomil Olsztyn, ŁKS Łódź, z epizodem również za granicą w Apoelu Nikozja.
Mhm. I tak jak mówisz, ty pewnie dzięki niemu tak naprawdę zostałeś bramkarzem i gdybyś nie został bramkarzem, pewnie później nie zostałbyś trenerem bramkarzy, co jest logiczne.
Tak, to...
I może przejdźmy do tego etapu, no bo on dosyć wcześnie się zaczął, jak mówisz, przez tę kontuzję. Jak wyglądał ten twój przebieg właśnie kariery? Tak przybliż proszę swoją postać naszym kibicom.
Tak, tak jak powiedziałeś, to tak chyba przechodzi później naturalnie z naszej pozycji przejście w rolę trenera bramkarzy jest powiedzmy naturalne. I zaczynając swoją karierę, zaczynaliśmy wspólnie z ojcem jeszcze, otwierając Akademię Bramkarską, która działała na terenie Łodzi i Warszawy.
Mhm.
Tam działaliśmy razem.
I zaczynając swoją pracę, zaczynałem ją tak naprawdę na poważnie w Akademii Sempa Warszawa. Bardzo fajna akademia, jeśli chodzi o szkolenie młodzieży na Mazowszu. Bardzo miłe wspomnienia. W sumie 9 lat pracy w tej akademii. W tym czasie została zrealizowana naprawdę fajna metodologia, która pozwoliła wyjść do piłki profesjonalnej kilku naprawdę utalentowanym zawodnikom. Jeśli chodzi o bramkarzy, to Kacper Tobiasz jest naszym wychowankiem. No ale są też zawodnicy grający na pozycji, zawodnicy z pola.
Mhm.
Jest z nami na obozie między innymi jeden z nich w drużynie ŁKS-u, Mateusz Wysokiński. Także Szymon Włodarczyk.
Mhm. To ciekawe nazwiska, jakby nie patrzeć.
Także jest kilku ciekawych zawodników, którzy od nas wyszło. No.
I co było później?
Później nadszedł już czas, kiedy ja chciałem, bo to był mój główny cel, trafić do piłki seniorskiej, stricte seniorskiej, profesjonalnej i zaczynałem swoją pracę w Polonii Warszawa. To był etap trzeciej ligi, no ale Polonia też rządzi się, zawsze rządziła się swoimi prawami, jest to klub utytułowany, więc <clears throat> na poziomie trzeciej ligi to było bardzo fajne miejsce na start dla mnie. Współpracowałem z bardzo fajnym trenerem, mentorem, od którego bardzo wiele wyciągnąłem na swoim etapie początkowym, trenerem Krzysztofem Chrobakiem, Wojtkiem Szymankiem. Po okresie 2 lat zdecydowałem się na wyjazd poziom wyżej, na poziom centralny do drugiej ligi, do Pogoni Siedlce. No i myślę, że to fajna taka ścieżka, krok po kroku, coraz wyżej, stopniowo zawsze dążyłem do własnego rozwoju, to było dla mnie bardzo ważne, jest bardzo ważne. Ale jednak trzeba iść do przodu i szukać nowych wyzwań. Czułem, że to jest dobry moment na zmianę i przestój nastąpił po Siedlcach.
Mhm.
Po Siedlcach zdecydowaliśmy się trochę z takich przyczyn, albo i nawet nie trochę, a przede wszystkim z przyczyn rodzinnych, zjechać bliżej domu rodzinnego mojej żony, Natalii. Mamy dwójeczkę wspaniałych dzieci i zależało nam, żeby być troszeczkę bliżej domu, bliżej chociaż jednych dziadków.
Mhm.
Aż nagle pojawiła się opcja, oferta w Stali Rzeszów. Byłem na jednym, drugim, trzecim, czwartym spotkaniu z Radziem Hołówcem, którego serdecznie pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Wtajemniczył mnie w projekt klubu, w projekt Akademii i nie ukrywam, że bardzo mnie to kupiło. Jacy ludzie tutaj pracują, jakie to jest miejsce do rozwoju, tak jak powiedziałem, i naszego, ale też przede wszystkim zawodników, bo uważam, że jest to wyjątkowe miejsce na skalę naszego kraju i postanowiłem nawiązać współpracę i bardzo się z tego cieszę, że dostałem szansę. No i po 2 latach pracy w Akademii dostałem możliwość kolejnego rozwoju, kolejne piętro wyżej dla mnie jest pierwsza liga i z tego się bardzo cieszę, że stopniowo progresuję ja i walczymy o to, żeby nasi zawodnicy również tak prowadzili swój etap swojej kariery, by stopniowo przeskakiwać kolejne szczeble, nie? Myślę, że to jest ważne.
I z pierwszą drużyną pracujesz od kilku tygodni. Można powiedzieć, że będziemy wchodzili w czwarty tydzień przygotowań, czyli łatwo sobie policzyć, od jakiego czasu pracujesz, prawda? Z tą grupą bramkarzy. Jaka to jest grupa bramkarzy? Z twojego punktu widzenia.
<clears throat> Bardzo perspektywiczna, bardzo pracowita. Naprawdę jest to grupa osób, która wie, czego chce i ciężko pracuje na to, by osiągnąć sukces. I powiem tak, jest wśród nich taka zdrowa rywalizacja, która jest bardzo potrzebna, która świadomym osobom jeszcze nigdy nie zaszkodziła, ale tylko pomogła. Udało nam się dojść do momentu takiego, w którym jestem bardzo zadowolony też z takiej współpracy między nimi, atmosfery, która panuje na naszych zajęciach, bo kiedy jest czas na to, by zająć się pracą i realizować zamierzone cele w tym ciężkim okresie, bo nie ukrywam, jest to ciężki moment dla nich. Ten poprzedni tydzień był mikrocyklem najtrudniejszym w tym naszym okresie przygotowawczym, ale wszyscy dali radę i myślę, że podnieśliśmy tą poprzeczkę dzięki temu troszeczkę wyżej i to nam pozwoli wzbić się na również wyższy poziom w przyszłości. Wierzę, że to nasza praca, ich zaangażowanie po prostu zaowocuje na boisku.
Jest taki element, na który ty w tym okresie konkretnie przygotowawczym kładziesz największy nacisk, pracując z bramkarzami?
Powiem tak, jest to okres przygotowawczy, Ale jest to krótki okres przygotowawczy.
Mhm.
Oczywiście ważnym aspektem, bardzo ważnym aspektem jest tutaj aspekt pracy nad kwestiami motorycznymi, stąd też, tak jak powiedziałem, zeszły tydzień był bardzo ciężkim tygodniem pracy dla wszystkich zawodników, ale to wszystko ma swoje cele.
Mhm.
Jednak patrząc z perspektywy czysto również piłkarskiej, że jest to krótki okres przygotowawczy, bardzo ważną kwestią są przekazywane przez nas narzędzia dla zawodników w postaci kwestii taktycznych, by oni potrafili odnaleźć się w nich na boisku oraz my jako nasza pozycja bramkarza, powiedzmy w cudzysłowie takiego kapitana defensywy, linii defensywnej, bloku defensywnego, żeby nam było łatwiej zarządzać tą ekipą, nie?
Mhm. Rozumiem.
Także te sprawy czysto również teoretyczne na tym etapie już teraz są również ważne, nie?
I jeszcze tylko o jedną kwestię zapytam, bo wcześniej też tak było, bo i trener Radek Hołubiec, i trener Sebastian Nowak odpowiadali za pracę z bramkarzami, ale nie tylko.
Mhm.
I nie inaczej jest z tobą, prawda?
<laughs> Zgadza się, zgadza się. Mamy tu dodatkowy bodziec do rozwoju.
<laughs>
Także nie skupiamy się tylko na pracy z bramkarzami i na niczym poza, a bardzo mocno uczestniczymy w procesie organizacji przy stałych fragmentach w defensywie. No i uważam, że to jest bardzo słuszny kierunek, no bo tak jak powiedziałem, fajnie, gdy ten bramkarz ze swojej perspektywy ma szansę zwrócić uwagę, co jest bardzo kluczowe, które przestrzenie na boisku w tym polu karnym są kluczowe i na co powinniśmy poświęcić najwięcej czasu. I dlatego myślę, że pomoc w tych fragmentach gry przez naszą postać jest słuszna. No myślę, że cały świat idzie w tym kierunku i wiele klubów, czy to w Polsce, czy na Zachodzie, praktykuje taką formę, gdzie trener bramkarzy uczestniczy bardzo mocno w tym procesie.
Super. Dziękuję, Maćku, za rozmowę. I co? Owocnej pracy z bramkarzami, żeby cały czas czynili postępy tak, jak ty byś sobie tego życzył i myślę, że oni sami również.
Tak. Ja również dziękuję, dziękuję pięknie i trzymajmy kciuki za Stal.
Tak jest. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.